Żołnierzy i pozwalały wykonywać szybkie rajdy rozpoznawcze, żeby rozpoznać siły niemieckie. Niemcy zachowali się dość niefrasobliwie, nie wystawili ubezpieczenia, dlatego też Polacy mają w tej chwili przewagę i przeganiają niemiecki patrol ze wsi. Niemiecki dowódca, zaskoczony tą sytuacją, wzywa wsparcie, które stanowią trzy potężne pancerne potwory. Niemcy wpadli na pomysł, aby czołgi nie stanowiły wsparcia piechoty, tylko aby stanowiły samodzielną siłę uderzeniową. To był właśnie Blitzkrieg. Wykorzystanie czołgów jako samodzielnej siły bojowej. Regulaminy niemieckie stanowiły, że kompanie czołgów mogą nacierać samodzielnie, bez konieczności wspierania ich siłami piechoty.
A bo oni tam strzelają.
Jednak tym razem niemiecki zagon pancerny natknął się na opór ze strony polskiej piechoty. Polskiej piechoty uzbrojonej w doskonałe działka przeciwpancerne Boforsa. Dla każdego niemieckiego pancerniaka była to broń śmiertelna. Walka z tymi małymi działkami była prawdziwym wyzwaniem. Niska sylwetka tych działek powodowała, że niemieccy pancerniacy w początkowej fazie walki nawet potrafili ich nie dostrzec na polu walki. Dlatego też czołgi nie mogą sobie poczynać, nie mogą szarżować na polskich piechurów, gdyż obawiają się broni przeciwpancernej. Dowódca czołgistów zrozumiał, że Polacy zajęli pozycję, że dysponują bronią przeciwpancerną, dlatego też czołgi wycofują się, a na pole wkracza niemiecka piechota. Dodatkowo oddział piechoty jest wspierany bezpośrednio przez artylerię polową.
Kolejny raz wioska wpada w niemieckie ręce. Kolejny raz niemieccy żołdacy wkraczają do miejscowości. Kolejny raz plądrują zabudowania, znęcają się nad mieszkańcami. Bestialstwo wojny. I oto wielkie zaskoczenie. Niemcy od paru dni idą przez Polskę. Są przekonani, że polska armia jest już rozbita, że mają przed sobą nie dywizję, nie pułki, tylko bezładną masę uciekającego polskiego żołnierza. A tutaj spotyka ich wielkie zaskoczenie. Tutaj spotyka ich ostrzał polskiej artylerii. Doskonałe, pamiętające jeszcze pierwszą wojnę światową działa prawosławne ostrzeliwują niemiecką piechotę. Cała przewaga niemiecka pryska. Skąd do diabła Polacy mają jeszcze artylerię? Dlaczego polska artyleria bije tak celnie? Następuje nie odwrót, nie wycofanie, wręcz paniczna ucieczka. Polskie działa biją celnie. Dla Niemców polska zdolność do podjęcia działań zaczepnych była wielkim zaskoczeniem. Gdy rozpoczynała się bitwa nad Bzurą, byli święcie przekonani, że nie mają przed sobą silnego przeciwnika, że nie mają przed sobą żołnierzy zdolnych do działań operacyjnych. A tutaj okazało się, że Polacy mogą jeszcze ich pobić, że Polacy dysponują artylerią, dysponują kawalerią, że są w stanie walczyć.
Ostrzał artyleryjski przepędził Niemców ze wsi, a jednocześnie pozwolił mieszkańcom wsi na ucieczkę. Następuje przegrupowanie sił niemieckich. Artylerzyści zorientowali się, że są na wysuniętej placówce, że nie mają osłony piechoty, a jednocześnie rozwija się polska linia. Pięknie widać działka Boforsa, działka przeciwpancerne, które bezpośrednio, krok w krok wspierają nacierającą piechotę i stanowią jej osłonę przeciwpancerną. Piechota porusza się skokami, poszczególne linie ruszają naprzód, następnie zalegają, osłaniają. W tym czasie kolejna linia może dopiero ruszyć naprzód pod osłoną strzelców, którzy zajęli pozycję leżąc. Naprzód przemieszczane są również środki wsparcia, ciężkie karabiny maszynowe. To one mają decydujące znaczenie. Niemcom nie pozostaje nic innego niż spróbować odrzucić polski atak szarżą pancerną. Znów na polu walki pojawiają się pancerne potwory.
Patrz, jak strzelili w chałupę.
Pod osłoną czołgów